Paweł już pędzluje swój dodatek do tatara.
Ale Mario są takie e, dosyć już.
Steki takie. Dzień dobry, moi drodzy, witamy Was bardzo serdecznie z Centrum Poznania. Jesteśmy na Młyńskiej dwanaście i zapraszamy do res- rekomendowanej restauracji Michelin. Jeszcze dwa dwadzieścia cztery, po dwa dwadzieścia pięć chyba jeszcze nie wyszły, w czerwcu będą, więc i dwa dwadzieścia trzy też widzę, że ma e, Ludka, więc zapraszamy do restauracji The Time Grill and Wine. A co tutaj zjemy, to zaraz zobaczycie. Moi drodzy, mamy teraz y, poczęstunek od kuchni. Trzy rodzaje, właściwie ser jest jeden, bo to jest ser litewski dojrzewający krowi na, trzy róż, na trzech różnych etapach, że tak powiem, dojrzewania. Kilkumiesięczny, osiemnastomiesięczny i dwudziestoczteromiesięczny. Do tego chlebek, nie wiem czy własnego wypieku, bo nie, nie dopytałam panią. Na taki a la pumpernikiel trochę. A ten ser już próbowaliśmy. Ja próbowałam ten najsłabszy. No i na razie jest całkiem, całkiem dobry. Nie, jakaś taka moc z niego nie idzie, więc...
Ale to jest dobre.
A już trzy jadłeś?
No. Znaczy drugi jem teraz.
Najbardziej się kruszy, ten najmocniejszy, najbardziej wyschnięty, ale rzeczywiście czuć, że tu jest najwięcej tego smaku takiego serowego. Jak spróbujesz, to będziesz wiedział, o czym mówię. Mhm. Fajny taki maślany smak, taki takiego maślanego, długo dojrzewającego właśnie sera. Na tym pani mówiła, że nawet widać takie kryształki, które się wytwarzają pod wpływem dojrzewania sera, jak ser leżakuje. No, bardzo fajna propozycja. My lubimy akurat sery, no to dla nas, nie? Bardzo fajny pomysł. Moi drodzy, mamy przystawki. Paweł już pędzluje swój dodatek do tatara. <laughs> O, takie oto chruściki zamiast chleba są tutaj podawane do tatara wołowego. Zaraz Paweł wam opowie, co tam ma.
W tatarze?
Mhm. Bo widzę, że fajne dodatki takie świeże.
To tak, ja nie wiem, co ja mam, bo ja nie pamiętam. To jest cebula, ogórek, grzybki farmowane,
Majonez chyba jakiś szczypiorkowy, bo taki kolorowy.
coś zielonego, tak.
Mhm. Ja mam coś poznańskiego, a mianowicie pyre z bzikiem. Do tego takie ziemniaczki, które pani mówiła, że one są pieczone, a potem jeszcze opalane. Dzięki temu mają taki ciekawy smak y, ziemniaka z popiołu. I zresztą tak wyglądają, jak takie z popiołu wyciągnięte. Niby nic, ziemniak z twarogiem, ale dodatek lubczyku, dodatek właśnie e, takich zielonych elementów oliwy smakowej powoduje, że to jest dosyć fajne. I ten ziemniak też ciekawie smakuje, prawda? Coś zupełnie innego.
Bardzo delikatne.
Bardzo delikatne, tak. Jak, nawet jak na twaróg wcale nie jest takie niesmaczne, jak zwykle ja nie lubię tego jeść. Mmm, ojej, to taki top tatarowy. Brakuje mi tu grzanki. Ja bym wolała, żeby to było podane z chlebem, a nie z tym. To jest taka wariacja. Pani też mówiła, że to jest ich własny sposób podawania tego. Ja uważam, że takie frytki do tego nie pasują, ale może ja się mylę.
Te frytki to są bardziej chipsy, no, ale dobre.
Do pochrupania? Moje też. Poznański klasyk w bardzo dobrym wydaniu. Ja polecam.
Ja bardzo polecam.
Moi drodzy, tutaj mamy jeszcze danie takie, Mati ma też klasyczek taki kuchni francuskiej. To jest w ogóle połączenie trochę kuchni francuskiej z kuchnią polską. I między innymi jest właśnie foie gras na brioszce z sosem demi-glace, do tego marmolada z jabłka. Podobno smakuje wyśmienicie, ja za foie gras nie przepadam, więc nie będę wam próbować na wizji. A Pawełek dalej chrupie swoje frytki, nic nie mówi.
Nie mówię, bo jest wszystko bardzo dobre. Szkoda mi czasu na gadanie.
Powiem wam, że jak na przystawkową porcję, to to jest zdecydowanie za duże. To już, Pawełku, opowiadaj widzom.
Mamy sos beurre blanc. Mm. Krewetki, przegrzebki, biała ryba.
I kalmary pani też mówiła.
A nie, to, to nie biała ryba, to są kalmary.
No.
Krewetki, przegrzebki i kalmary. Brokuł gałązkowy.
Mhm.
No to wszystko.
Fasolka azuki chyba.
A, pełno tej fasoli.
Edamame, edamame, fasolka edamame. Ja mam z kolei mm, halibuta, którego pani polecała, na perłowej kaszy kuskus. Warzywa do tego typu marchewka, szpinak, boczniak i sos kaparowy. Bardzo dobrze zrobiona ryba, fajny smak, idealnie w punkt yy, wy, wysmażona, jeśli chodzi o kuskus. Bardzo fajny smak. Ogólnie bardzo y, fajne danie, bo ja uważam, że ryba jest wybitnie zrobiona.
Mm, no.
Świetna, nie? A twoje te przegrzebki i te krewetki?
Wziąłem, spróbowałem, spróbowałem najpierw kalmara, bo tak, bo kalmary są takie e, dosyć grube, ale są mięciutkie, nie są w ogóle twarde.
Widzę, że krewetka jest tak też w punkt, bo ona taka y, spręży... To jest kalmar? Steki takie kalmarowe. Ja chcę spróbować tego steka.
No. Możesz sobie z sosem weź.
O, jakie miękkie! Rzeczywiście.
Już patrzę na krewetkę.
O, pyszne.
Bo krewetka jest taka prawie, że surowa. <laughs>
No, ten kalmar tak samo. Gumowa?
Prawie, że surowa.
A w tą stronę, że surowa. Mhm.
Moim zdaniem mogłaby mieć jeszcze troszeczkę.
Wolałbyś bardziej... To jeszcze przegrzebkę zobacz.
Bardzo dobra.
Ale bardzo dobra. Maślany sos, przepyszny to jest. Mi to bardzo smakuje, też bym to zjadła. No to co z tych dwóch dań, to chyba wolałbyś moje.
Tak.
<laughs> Mati ma boczek duszony, długo duszony. Do tego ma czekoladę, do tego ma sos, jakieś do, pire pietruszkowe, jakieś tam dodatki. Ja bym sobie tam uciupała kawałek tego, kawałek tego boczku. Zobaczę, czy on nie jest przypadkiem przesuszony. Ojej. Pyszny, kleisty, idealny boczek.
Czyli, czyli, czyli nie suszony?
Rewelacyjnie. Przepyszny. Tak jak kiedyś Grzesiu Łapanowski nam zrobił.
Pozdrawiamy. No mi tu każde danie smakuje. Nie wiem, czy najbardziej mi nie smakuje danie Matiego. No cóż.
Wyszliśmy.
Bardzo y, wszystko było smaczne. My Wam bardzo to miejsce polecamy. czterysta sześćdziesiąt złotych za to wszystko, co widzieliście. Jak dla mnie to nie jest jakaś bardzo wygórowana cena, bo uważam, że jak na restaurację z polecenia Michelin, to za trzy osoby, pamiętajcie, że to jest cena, razem z napojami, więc uważam, że cena jest adekwatna do jakości tych dań. A ty?
Tak, ja jestem tego samego zdania. Uważam, że wszystko było przepyszne,
To ja już powiedziałam swoje zdanie, teraz ty coś powiedz, bo ty coś w tym odcinku jesteś milczący.
bo jestem w tym odcinku jedzący.
A teraz nie jesz.
No i już powiedziałem, no wszystko rewelacyjne. Super smakowało.
Przepyszne, rozumiemy skąd jest polecajka. Pamiętajcie, że szefem jest tutaj Dawid Łagowski, który jest jednym z uczestników Top Szefa. No i widać tą rękę szefa tutaj, wszystko było dopieszczone, smaczne, pyszne dodatki, wszystko się zgadzało, wielowymiarowe te dania były. Pawełku, powiedz coś.
Słuchajcie, no co, no nie, nie mam co powiedzieć, no wszystko było bardzo dobre, talerze wyjedliśmy do zera, już dużo nie brakowało, żeby były wylizane.
Tak, a co jeszcze ciekawe, bardzo duże porcje w stosunku do tych takich michelinowych restauracji, to tutaj porcje były ogromne, więc uważajcie z tym.
Tak. Tak, już po przystawce już mieliśmy dość, a potem dostaliśmy jeszcze danie główne.
No, no.
I notabene te dania główne były wielkościowo tak samo jak przystawki, więc ja nie wiem, czym się różni przystawka tutaj od dania głównego.
Tak mi się też wydaje.
To tak jakby wszystko to były dania główne, można powiedzieć.
No, no, takie duże te, te dania, więc uważajcie, przyjdźcie sobie na przystawkę i deser, albo tylko na danie główne i nie wiem, na deser.
No. Weźcie przystawkę na pół, danie główne i potem deser na pół.
O, na przykład. I deser też na pół i wtedy będzie chyba dobrze.
I wtedy się będzie dobrze. Dobra, słuchajcie, to dzięki.
To nic, dziękujemy bardzo.
Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach i komentarzach.
I zapraszamy na Młyńską dwanaście do Poznania.
Na razie, pa.
Pa!